Dziewczyna podbiega i mówi: proszę, posłuchaj mnie przez 2 minuty. Zajmij się moją córką na chwilę i przechowaj mój telefon oraz pieniądze. Wrócę natychmiast, żeby odebrać córkę i swoje rzeczy. Chłopak zaniepokojony pyta: proszę pani, co się stało? O co w tym wszystkim chodzi? Ale kobieta odchodzi. Zaskoczony chłopak mówi: przynajmniej powiedz, kiedy wrócisz. Kładzie dziewczynkę na ziemi i myśli: kim była ta kobieta, która zostawiła przy mnie tyle pieniędzy i telefon? Patrząc na telefon mówi: to iPhone, nawet jeszcze nie otwarty. Nie wiem, kim była ta kobieta, że mi tak zaufała. Potem mówi: wezmę ten telefon i te pieniądze i stąd pójdę. Do dziewczynki mówi: mam coś ważnego do załatwienia. Kiedy twoja mama wróci, idź z nią. Dziś mam szczęśliwy dzień. Dostałem drogi iPhone'a. Nigdy takiego nie miałem. Kobieta bierze kolejny telefon i więcej pieniędzy z samochodu. Biegnie do innego mężczyzny i mówi, że ma pilną sprawę i nie może zabrać córki. Proszę, przypilnuj wszystkiego. Wrócę natychmiast po córkę i telefon. Mężczyzna mówi do dziewczynki, żeby zeszła i myśli: tyle pieniędzy i telefon? Zostawię dziewczynkę tutaj i sobie pójdę. Kobieta bierze kolejny telefon i więcej pieniędzy. Biedny mężczyzna mówi: Boże, tylko pani może dać mi dziś pracę. Mam już dość rozmów kwalifikacyjnych. Kobieta podbiega do niego i mówi, że jej córce chce się pić. Nie ma tu żadnego sklepu. Proszę, przypilnuj wszystkiego. Zajmie mi to tylko 5 minut. Mężczyzna odpowiada: proszę pani, proszę wrócić szybko. Spóźnię się na rozmowę kwalifikacyjną. Po chwili myśli: już bardzo późno, nie mogę zostawić tej dziewczynki samej. Pani zostawiła telefon i pieniądze. Poczekam jeszcze trochę. Czy dostanę pracę, czy nie, zależy od Boga. Kobieta wraca z butelką wody i mówi: dziękuję, że nie zostawiłeś mojej córki samej. Mężczyzna mówi: proszę pani, proszę zabrać swoje rzeczy. Spieszę się na rozmowę. Kobieta mówi do córki: chodź, kochanie. Mężczyzna mówi: proszę pani, proszę zobaczyć nasze dokumenty. Kobieta odpowiada: oczywiście, zaraz zobaczę. Siada na krześle. Gdy mężczyzna ją widzi, mówi zaskoczony: ty? Dlaczego siedzisz na krześle szefa? Drugi mężczyzna mówi: czekaliśmy na ciebie, ale się nie pojawiłaś. Kobieta mówi: siedzę tutaj, bo jestem szefową tej firmy. Mężczyzna pyta: jeśli jesteś szefową, to co robiłaś tam? Ona odpowiada: przeprowadzałam waszą rozmowę kwalifikacyjną. Mężczyzna mówi: kto prowadzi rozmowy w taki sposób? Ona odpowiada: ja tak prowadzę. Wierzę bardziej w ludzką naturę niż w same dyplomy. Zrozumiałam, że wy dwaj nie nadajecie się do tej firmy. Dałam telefon i pieniądze młodemu człowiekowi, który nie zostawił mojej córki samej. Mógł odejść, ale tego nie zrobił, bo nie jest chciwy. Tylko tacy ludzie mogą tu pracować. Zostawcie telefon i pieniądze na biurku i odejdźcie. Pierwszy mężczyzna mówi: proszę pani, niech pani tego nie robi. Potrzebuję tej pracy. Oto pani telefon i pieniądze. Drugi mówi: proszę nam wybaczyć. Oto pani telefon i pieniądze. Kobieta mówi: nie zostaniecie wybaczeni. Odejdźcie. Potem zwraca się do młodego człowieka. Daję ci stanowisko kierownika w mojej firmie. Mężczyzna mówi: dziękuję, proszę pani. Sukces przychodzi tylko do tych, którzy, gdy mają okazję, nie zmieniają siebie, lecz pokazują swój charakter. Jeśli podobało ci się wideo, zostaw swoją opinię w komentarzach.